Witam w medytacji. Uwalniam wszelkie nałogi. Czuję się wolny. A teraz znajdź wygodne miejsce, w którym będziesz mógł usiąść lub położyć się. Zamknij oczy. Odetchnij głęboko i pozwól swojemu ciału odprężyć się. Skup się na tym, co teraz. Pozwól, by Twoje ciało, umysł i dusza poczuły się spokojnie i gotowe na to doświadczenie. Zacznijmy od oddechu. Weź głęboki wdech przez nos. Trzymaj przez chwilę, a teraz wydychaj powoli przez usta. Czujesz, jak z każdym wdechem napływa spokój. Powtórz to jeszcze dwa razy, aby poczuć, jak napięcie znika z Twojego ciała. Skup się teraz na swoim ciele. Przejdź powoli uwagą od stóp aż po czubek głowy. Zauważ każdy fragment swojego ciała. Poczuj, jak się rozluźnia, jak odpoczywa. Teraz skoncentruj się na swoim wewnętrznym świecie. Pomimo, że tu i teraz jesteś w pełni obecny w przeszłości, mogły pojawić się rzeczy, które trzymały cię w niewoli. Może to były nałogi, lęki, nawyki, które czułeś, że cię ograniczają. Zwróć uwagę na to, co czułeś. Gdzie w ciele czujesz ciężar tych nałogów? Może to ucisk w klatce piersiowej, może napięcie w ramionach. Teraz bez osądzania jesteś w pełni obecny z tym, co czujesz, ale nie jesteś tym. To tylko doświadczenie, które ma prawo się pojawić, ale nie musi cię definiować.
Teraz wyobraź sobie, że z każdym oddechem wypuszczasz z siebie te nałogi, te przyzwyczajenia, które cię ograniczały. Z każdym wydechem czujesz się, jak stają się coraz lżejsze, lżejsze. Możesz poczuć, jak te ciężary, te stare wzorce po prostu odpływają, odchodzą. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz bardziej wolne, jak z każdym oddechem czujesz przestrzeń, jak rozpowszechnia się w tobie nowa energia wolności. Poczuj to. Czujesz, jak odzyskujesz kontrolę, jak to, co cię trzymało, już nie ma mocy nad tobą. Ty jesteś teraz silniejszy. Masz w sobie wewnętrzną moc, by uwolnić się od wszystkiego, co cię ograniczało. Poczuj, jak teraz twoje ciało i umysł wypełniają się przestrzenią wolności. Poczuj, jak z każdy organ, każda twoja komórka twojego ciała oddycha lekkością. Twoje serce bije wolniej, spokojniej, pełne spokoju. Czujesz to? Przyjmij do swojego wnętrza poczucie wewnętrznej mądrości. Jesteś teraz w stanie spokoju i równowagi. Możesz czuć się w pełni wolny od wszystkiego, co cię wcześniej ograniczało. Zauważ, jak twój umysł staje się jasny, jak twoje myśli są lekkie i pełne nadziei. Wiesz, że masz teraz kontrolę. Wiesz, że jesteś wolny.
A teraz powtórz w myślach lub na głos. Uwalniam wszelkie nałogi, czuję się wolny. Moja wolność jest moim wyborem. Z każdym dniem jestem silniejszy i bardziej świadomy. Czuję wewnętrzny spokój, który towarzyszy mi w każdej chwili. Poczuj, jak te słowa stają się częścią ciebie. Z każdym oddechem, z każdym serca biciem. Czujesz je coraz głębiej, głębiej w sobie. Powoli zacznij wracać do swojej świadomości, swojej świadomości zewnętrznej. Poczuj znowu swoje ciało, dźwięki wokół ciebie, zapachy, wszystko, co jest teraz obecne. Pamiętaj, że ta wolność, którą poczułeś, jest zawsze w tobie, gotowa, byś mógł po nią sięgnąć, kiedy tylko tego zechcesz. I jeszcze raz weź głęboki oddech. Z każdym oddechem czujesz, jak twoje ciało nabiera energii, jak twój umysł jest spokojny, a twoje serce pełne spokoju. I powtórz jeszcze raz, dogłębniej. Uwalniam wszelkie nałogi, czuję się wolny. Moja wolność jest moim wyborem. Z każdym dniem jestem silniejszy i bardziej świadomy. Czuję wewnętrzny spokój, który towarzyszy mi w każdej chwili. Teraz, kiedy jesteś już gotowy, otwórz oczy, bądź w pełni obecny, w pełni wolny. Zawsze możesz wrócić do tej medytacji.
do swojej codzienności. Ale pamiętaj, że ta wolność jest częścią Ciebie, teraz i na zawsze. Poczuj tą wolność całym sobą, tu i teraz.